Cześć, z tej strony Wiktor Bernacki, witam Cię w drugim odcinku biznesowego przeglądu tygodnia, czyli najważniejszych informacji gospodarczych z Polski i ze świata. A w dzisiejszym odcinku Żabka kusi nowych franczyzobiorców, kolejne zakupy złota przez N B P, epicki flip Rafała Zaorskiego, który może nie dojść do skutku, być może największej współpracy w historii YouTube'a na kanale Krzysztofa Stanowskiego, zmianach w zasiłku chorobowym. Na samym początku bardzo proszę Cię o opinię, daj proszę znać, co myślisz o takim formacie, jest to dość eksperymentalny format. Daj znać w komentarzu, czy taki format Ci się podoba, jak on ma wyglądać, czy ma to być krótszy format, czy dłuższy format, czy tylko i wyłącznie krótkie informacje gospodarcze, czy również informacje gdzieś tam opatrzone moim komentarzem. Będę bardzo wdzięczny za Twoją opinię. A teraz przechodzimy już do najważniejszych informacji z minionego tygodnia. Giełda W I G dwadzieścia dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt jeden, S and P pięćset cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt, DAX szesnaście tysięcy siedemset trzy, waluty euro cztery trzydzieści pięć, dolar trzy dziewięćdziesiąt sześć, frank szwajcarski cztery sześćdziesiąt pięć oraz funt brytyjski pięć zero sześć. Jeśli chodzi natomiast o notowanie kryptowalut, to Bitcoin w ciągu ostatnich siedmiu dni zyskał blisko cztery procent, Ethereum zyskało blisko procent piętnaście. E, obecnie na rynku panuje chciwość, mamy sto cztery dni do halvingu. Krzysztof Stanowski poinformował o pojawieniu się prawdopodobnie największego partnerstwa na jego kanale Zero w historii polskiego YouTube'a. Mowa tutaj o współpracy z portalami pracy rocket jobs kropka p l oraz Just Join I T. Podkreśla Krzysztof w swoim wpisie, współpraca finansowa jest na poziomie strategicznego sponsora dobrych klubów Ekstraklasy. Także bardzo dobrze to rokuje, jeśli chodzi o dalsze działania kanału Zero. Czym w ogóle ma być kanał Zero w zamyśle Krzysztofa? Jak podkreślił Krzysztof w jednym z wywiadów, podkreślił, że w Polsce większość ludzi w jego ocenie poniżej czterdziestego roku życia w zasadzie nie ogląda telewizji, za wyjątkiem jakichś wydarzeń sportowych, czy które w pewien sposób zmieniają Polskę. Na kanale znajdzie się miejsce dla każdej dziedziny życia, o których mają mówić najlepsi, najciekawsi, najmądrzejsi, najbardziej charyzmatyczni ludzie. Także taka jest zapowiedź kanału Zero. Krzysztof ocenia ten projekt jako w pewien sposób unikatowy na skalę polskiego internetu. Podkreśla, że jego zdaniem nikt w Polsce nie zrobił czegoś takiego na taką skalę, jaką oni planują zrobić. Bardzo ciekawy projekt, jestem sam ciekaw, jak on się rozwinie. Osobiście bardzo mocno Krzysztofowi kibicuję, jestem ciekaw, jak ten projekt się rozwinie, w którą stronę to pójdzie. Krzysztof ma ogromne doświadczenie medialne, ogromne doświadczenie biznesowe, zna wiele ludzi, ma wiele, wiele kontaktów, które mogą mu pomóc rozwijać ten projekt na różnych obszarach, także tutaj potencjał jest na pewno ogromny, nisza też jest, wydaje mi się, duża do zagospodarowania na Polskim YouTubie pod kątem takiego kanału. Czekam na pierwsze materiały i zobaczymy, w którą stronę ten kanał po prostu pójdzie. Żabka kusi franczyzobiorców większym przychodem, stawki idą w górę. Żabka Polska ogłosiła zwiększenie wsparcia dla franczyzobiorców. Przychód od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ma wynosić dwadzieścia pięć tysięcy złotych. dwadzieścia pięć tysięcy przychodu miesięcznie, w pełni wyposażony sklep, niewielki wkład własny, polisa dla Twojego biznesu. Taką informację znajdziemy na stronie Żabki w zakładce franczyza. Żabka wskazuje, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego do pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego ponad osiemdziesiąt jeden procent franczyzobiorców osiągnęło dwadzieścia pięć tysięcy lub więcej przychodu. Pamiętaj, mówię tutaj o przychodzie, a nie o dochodzie. To są dwa inne pojęcia. Myślę, że ciekawa informacja, która może się przydać części osób, które byłyby zainteresowane założeniem takiej żabki. Samej koncepcji, samego pomysłu, samej franczyzy nie będę oceniał, bo nie mam w tym temacie doświadczenia, nie jestem w stanie nic powiedzieć poza informacjami, które tutaj znalazłem na stronie internetowej. Ja osobiście takiego doświadczenia nie mam, ale jeśli Ty takie doświadczenie w prowadzeniu franczyzy masz, to możesz się takim doświadczeniem dzielić w komentarzu, napisać, jaką franczyzę prowadziłeś, jakie są plusy, minusy takiej franczyzy, czy polecasz, czy nie polecasz. Będę bardzo wdzięczny za Twój komentarz. Rada Polityki Pieniężnej po styczniowym posiedzeniu podjęła decyzję w sprawie stóp procentowych. Pozostawiła je na tym samym poziomie, nie wprowadziła żadnych zmian. Stopa referencyjna pozostała na poziomie pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Myślę, że jest to ważna informacja dla osób posiadających kredyt. W chwili obecnej stopa referencyjna wynosi pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent w skali rocznej, stopa lombardowa sześć przecinek dwadzieścia pięć procent w skali rocznej, stopa depozytowa pięć przecinek dwadzieścia pięć procent w skali rocznej, stopa redyskontowa weksli pięć przecinek osiemdziesiąt procent w skali rocznej, stopa dyskontowa weksli pięć przecinek osiemdziesiąt pięć procent w skali rocznej. Epicki flip Rafała Zaorskiego jednak nie dojdzie do skutku. Rafał Zaorski zdecydował się na pewien eksperyment społeczny, czyli podzielenie swojego apartamentu na dwadzieścia tysięcy części, każda z tych części w cenie pięciu tysięcy złotych. Rafał Zaorski w rozmowie na kanale Biznes Misja podkreślił, że wpadł na pomysł, żeby przetestować prawo własności w Polsce, dlatego nazwał to eksperymentem społecznym. Dlaczego jednak istnieje pewne ryzyko, że epicki flip nie dojdzie do skutku? W środę dziesiątego stycznia wspólnota mieszkaniowa Złotej trzydzieści cztery zajęła stanowisko wobec działań podjętych przez inwestora. Mieszkańcy zauważają, że pomysł jest absurdalny, a jego realizacja niesie za sobą spore zagrożenia dla bezpieczeństwa pozostałych lokatorów. Zarząd wskazał, że takie przedsięwzięcie inwestora jest przejawem skrajnego nadużycia zasad współżycia społecznego oraz braku odpowiedzialności. Ciekaw jestem, co Ty w tym temacie myślisz. Co uważasz na temat epickiego flipa Rafała Zaorskiego? Ocenisz go pozytywnie, ocenisz go negatywnie? Czekam na Twoją opinię w komentarzu. Jednocześnie w związku z projektem Epicki Flip zarząd wspólnoty poddał pod głosowanie wspólnoty uchwałę o wyrażeniu zgody na wystąpienie z powództwem przeciwko Rafałowi Zaorskiemu o przymusową licytację lokalu, czytamy w oświadczeniu.
Także jestem ciekaw, jak się ta sprawa potoczy dalej, czy epicki flip dojdzie do skutku, czy w międzyczasie pojawią się na przykład jakieś inne problemy natury prawnej. Adam Glapiński na konferencji wskazał, że chce zwiększać nadal zasoby złota w skarbcu N B P. Adam Glapiński wskazał, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku powiększyliśmy zasoby kruszcu o sto trzydzieści ton. W samym zeszłym roku kupiliśmy o trzydzieści ton więcej niż zastałem w skarbcu N B P, jak zostałem prezesem siedem lat temu. Osobiście uważam to za dobre posunięcie, że to złoto jest skupywane. Zapowiadam się zmiany w zasiłku chorobowym. Chorobowe pracownika już od pierwszego dnia jego pobytu na L cztery ma być płacone przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, a nie przez pracodawcę, wskazywał jeszcze przed wyborami Donald Tusk. Rząd Donalda Tuska chce dokonać swoistej rewolucji w finansowaniu zwolnień lekarskich. Zapowiedź tego pojawiła się w stu konkretach Koalicji Obywatelskiej na pierwsze sto dni rządzenia. Donald Tusk wskazał, że pomożemy mikroprzedsiębiorcom obniżyć koszty działalności. Zasiłek chorobowy od pierwszego dnia nieobecności pracownika będzie płacił ZUS. Jeśli prowadzisz firmę, to daj znać w komentarzu, co uważasz na temat tej zmiany i czy to jest faktycznie realna zmiana, czy dużo bardziej wolałbyś wprowadzenie jakichś dodatkowych ulg podatkowych niż wprowadzenie zmian w właśnie tym zasiłku chorobowym. Rośnie liczba emerytur niższych niż minimalna. W marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ponad trzysta sześćdziesiąt osiem tysięcy osób pobierało emeryturę niższą niż minimalna, czyli około siedemset osiemset złotych. Liczba mikroemerytur dynamicznie rośnie i jeśli państwo nie zadziała, za kilka lat mikrowypłat może być nawet pięćset sześćset tysięcy. Prawo kropka p l przypomina, że w obowiązującym od dwa tysiące dziewiątego roku systemie emerytalnym obejmującym urodzonych po tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku wystarczy, że osoba zapłaci tylko jedną składkę na ubezpieczenie emerytalne w całym zawodowym życiu, żeby zagwarantowała sobie prawo do emerytury. W latach dziewięćdziesiątych, gdy powstawał obecny system emerytalny, nikt prawdopodobnie nie przewidział, że wiele osób będzie pozostawać w ubezpieczeniach społecznych krótko, z konieczności lub z wyboru. Nie dziwią więc pojawiające się obecnie postulaty zmian i przynajmniej częściowego odwrotu od tego systemu, który okazał się nieadekwatny do sytuacji. Oczywiście uważam, że jeśli ktoś pracował, odkładał przez kilkadziesiąt lat składki, to ta emerytura powinna być naprawdę godziwa, a nie jakieś kilkaset złotych, czy tysiąc, czy tysiąc pięćset złotych, bo co to jest w dzisiejszych czasach. Natomiast cały czas się zastanawiam, bo dużo emerytów, osób, które już te prawa emerytalne nabyły, to są to osoby sprawne, które bez problemu mogłyby jakieś drobne prace wykonywać, tak? I spróbować dorobić sobie do tej emerytury. Natomiast oni tego nie robią, tak? Czyli narzekają na te emerytury, że mają niskie. Okej, być może jest to pewien, powiedzmy, błąd systemu, ale narzekają, że te emerytury mają niskie, ale nic nie robią, żeby cokolwiek sobie dorobić, tak? Niektórzy emeryci oczywiście, że tam kombinują, podejmują się jakichś prac, jakichś działań, natomiast większość emerytów narzeka, że ma małe emerytury i nic nie robi. Siedzi i ogląda e, telewizję w domu. Także tutaj się zastanawiam, czy być może nie warto by tym emerytom zasugerować, że słuchaj, jak masz możliwość, to dlaczego na przykład nie pójdziesz, nie, nie poszukasz jakichś możliwości dorobienia sobie do tej emerytury. Moje pokolenie, czyli dwudziesto-, dwudziestokilkulatków, to myślę, że tej emerytury to za bardzo nie zobaczy i my będziemy po prostu pracować do późnych, późnych lat.
Albo żyć z oszczędności. A dlaczego obecni emeryci też nie mogą myśleć w taki sposób, że brakuje mi do jakiegoś fajnego, godnego życia. System zadziałał tak, jak zadziałał, emeryturę mam jaką mam, ale być może zrobię coś w tym zakresie, żeby jednak coś więcej sobie dorobić w ciągu tego dnia i tego, tej masy wolnego czasu, którą po prostu posiadam i zagospodaruję ją inaczej niż na oglądaniu telewizji. Ciekaw jestem Twojej opinii w tym temacie, także napisz proszę komentarz, czy jeśli jesteś emerytem i brakuje Ci od pierwszego do pierwszego, nie masz tych pieniędzy dużo, a jesteś jednocześnie osobą sprawną, to zamiast siedzieć i oglądać telewizję, może byś poszedł i się czymś zaczął zajmować i kombinowałbyś, jak możesz sobie tutaj dorobić. Część emerytów to oczywiście robi, natomiast zdecydowana część emerytów siedzi, narzeka i ogląda telewizję. To wszystko w drugim odcinku biznesowego przeglądu tygodnia. Daj proszę znać w komentarzu, co myślisz o tej serii, co myślisz o takim formacie wideo, czy ten format ma być krótszy, czy ma być dłuższy, czy ma być więcej mojego komentarza, czy mniej mojego komentarza, jak taki format miałby się pojawiać, czy ma być to jedno podsumowanie na koniec tygodnia w niedzielę, które podsumowuje wszystkie najważniejsze wydarzenia z zeszłego tygodnia, czy mają to być na przykład dwa mniejsze podsumowanie w ciągu tygodnia, tak, czyli takie bardziej bieżące podsumowanie. Jestem ciekaw Twojej opinii, daj proszę znać, co myślisz w tym temacie. Będę bardzo wdzięczny za Twoje wskazówki, za Twoją opinię w tym obszarze. A tymczasem co? Dziękuję za Twoją uwagę, dziękuję, że zostałeś do końca tego materiału. Jeśli ta seria jest dla Ciebie wartościowa, to zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka tej serii. Dobrego dnia do Ciebie, do zobaczenia, trzymaj się, cześć.